Witam wszystkich. Dzisiaj Jawa Perak. dwieście pięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Nie wiem, nie powiem, nie powiem wam szczerze, powiem w jakich tam latach one były produkowane. Wiem, że potem już wychodziły kiwaczki. Na pewno pięćdziesiąty chyba szósty, piąty to już, już była kiwaczka. Jeszcze z tym stacyjką w baku, z amperomierzem. I jeszcze na rybkach, na tych tłumnikach, tak zwanych rybkach. A potem dopiero po sześćdziesiątym chyba, sześćdziesiąty pierwszy już te kiwaczki ze stacyjką tu, ale to, to ten. Ja akurat jedną taką kiwaczkę mam, to kiedyś też tam będzie o niej i takie ewentualnie porównanie mogę powiedzieć, jak się jeździ jednym i drugim. No Perak jest na pewno niższym motocyklem. Yy, zobaczcie siedzenie z nóżką, yy, gdzie się trzyma nogi ze stopkami. Te nogi są, jest mała odległość, te nogi są tak jak, <laughs> jak szczerze powiem, jakby w motocyklu sportowym, są pod, tak podkurczone, pod, yy, no bardzo mało tutaj jest tego miejsca. Tak pod sobą je człowiek ma, nie? Yy, niski, długi, fajnie stabilny, bo kiwaczka to chyba temu już też ją potem tak, tak miała, że właśnie ją, ona tak się huśta. Tu znowu są większe te koła, jest taki stabilniejszy na pewno. No zawieszenie troszkę gorsze, bo tutaj co? No tak jak Perak. Zawieszenie z tyłu na suwaku, to sobie pracuje tak góra, góra, dół. Mm, co jeszcze? Czym się, co, co jest takie charakterystyczne dla, dla niego? Yy, tu osobno ma zapalanie, osobno ma nóżkę biegów. Biegi idą już tak jak w, jak w Jawie, czyli na odwrót. Jedynka do góry, wszystko na dół. Dwa, trzy, cztery na dół. I z powrotem do góry, nie? Yy, także to już jest zrobione tak, jak mają trzy T S-ki, trzy kiwaczki. Chyba jedne C Z-y tylko miały poprawnie, czyli tak po naszemu, że jedynka na dół zawsze idzie, czy w sportowym, czy, czy w polskich motocyklach. No a Jawy zawsze były specyficzne, że to miały troszkę na, na odwrót. Tu fajne rozwiązanie z tym mm, osobnym, tak to ładnie wygląda. Silnik budową na pierwszy rzut oka ktoś powie, a Jawa jak Jawa. No troszkę się różni, bo tu na przykład nie ma numerów. Najczęściej Jawy mają tu, a w kiwaczce są z tamtej strony, tam pokażę za chwilę. Yy, takie zastosowanie już też kiwaczki miały, ale tu Perak ma na takich, widzicie, takich zaczepach to wchodzi tylko. O, a nie, że tutaj jest z taką nakrętką dużą przykręcane Taka nakrętka, która łapie, dociska tą pokrywę i jest nakręcana na górę z, z gaźnika. Tutaj to jest troszkę inaczej. No troszkę brakuje mi w tym motocyklu chromu tutaj. Jednak Jawa z chromem wygląda ładnie. No ale jest tak zrobiony, nie wiem, czy będę się kusić o, o chromowanie tego zbiornika, no bo szczerze powiem, no koszt wiadomo, tylko boję się tego, że jeśli się go zacznie czyścić, a będzie go, będzie szpachla, no to już się go nie da w tych miejscach wychromować, no bo, znaczy w tych, no nie da się go wychromować, no bo chrom musi iść na goły metal, nie może iść na, na, na ten. Licznik ma wyskalowany tak, licznik wygląda mi tu na oryginalny, działa, w sensie wskazówka, kilometry chyba nie idą. Nie wiem co, co, co to jest, no ale, ale tak wygląda. Te kreseczki tutaj, jak widzicie, jeden, dwa, trzy, cztery, to są biegi. To jest takie, nie wiem jak to nazwać, że na przykład jedynka, taka optymalna jazda jest, jest do tej prędkości, czyli mniej więcej do tych dwudziestu tam pięciu, trzydziestu niecałych. Dwójką optymalnie jest od tego zakresu do tego zakresu prędkości jechać. Trójka, no i potem czwórka. Na ten, no że to takie, że jakby już się zeszło w ten poniżej tego na czwórce, no to wiadomo, motor będzie dusił się, że ten, żeby po prostu mu, to takie, nie wiem, taka ciekawostka. Przełącznik wydaje mi się, że tu jest nieoryginalny, wygląda mi kiedyś taki miałem w Panonii. Ale no nie wiem, to może tych wersji różnych było. Jak to wygląda w zbiorniku. Korek, no jawowski zbiornik. Widać go? Dosyć ładny, wam szczerze powiem. Tu jest ciekawe z tym amperomierzem. Przekręci się stacyjkę, pokazuje luz. No i będzie pobór prądu. Teraz jest słaby akumulator, bym go musiał zapalić, to się troszkę podładuje fajnie. I to będzie pokazane. A jak jest ładuje, no to znowu się wychyla w drugą stronę ta, ta wskazóweczka, nie? Takie, takie co, kluczyk wygląda tak. Czy on jest oryginalny? Nie wiem, ale pasuje. Koła na półbębnach. Nie wiem, czy przednie. Przednie widzicie, kalamitka do smarowania, tam łożysk. W tylni jest to samo. Kalamitek w ogóle jest dużo. Kalamitki tutaj jest, tutaj jest, z tej strony to samo. Tam mam ściągniętą pokrywę, żebym jedną ręką sobie mógł spokojnie to mm, otworzyć. Kalamitka tutaj na tym, kalamitka na tylnym kole. No jest dużo tych punktów smarowania. Następną ciekawą rzeczą, yy, tu się odkręca, tu albo tu, wygodniej jest tutaj, bo jest lepiej, nie trzeba tam przy kole się bawić. Odkręci się tą śrubkę z drugiej i cały ten błotnik idzie do góry do wymiany koła. No bo tu jednak jest głęboko, to ile by go trzeba było raz dźwignąć, dwa, żeby to koło dziewiętnaście cali wyjąć stamtąd, nie?
Hamowanie przychodzi we, jakby wewnątrz zębatki. Tam jest ten, to jest taki półbęben się to nazywa, że jest taki płytki. No i tutaj zdjąłem pokrywę, żeby zob-, żeby pokazać mniej więcej, jak to wygląda z tej strony. Jawa ma takie zastosowanie, nawet ta, że jeśli zmieniamy bieg, czekajcie, ja wam to spróbuję pokazać, idzie, o, teraz ruszam, tam ruszam nóżką od biegu, widzicie, to tutaj już ten element zaczyna wysprzęglać. Widzicie, że nawet jakbym nie dał sprzęgła, jak to jest wszystko dobrze wyregulowane, to jeśli nie dam sprzęgła, to ten, to pociągnie ten wodzik i on automatycznie wysprzęgli. I są jawy, którymi idzie ruszyć nawet jak jest wszystko fajnie naprawdę zrobione, że się wbije jedynkę, trzyma się ten bieg, a w momencie jak go puszczamy, czyli tak jakbyśmy tutaj zwalniali, i motocykl rusza. A to już mówię, to już jest naprawdę motocykl musi być bardzo ładnie doprecyzowany i, i to wszystko musi być wszystko ustawione i jest to możliwe. Co dalej? Regulator napięcia jest mechaniczny, czyli to się tam zwiera. Potrzebuje też prądu na wzbudzenie. No i tyle. Taka, taka sobie maszynka. Tu jest ssanie. <laughs> Zamykamy. Otwieramy. Amortyzacja siedzenia jest na tej sprężynie. Także tak to wygląda. Z tej strony mamy tylko schowek, z tamtej jest akumulator. Zerknijmy tylko, co tu jest w tym schowku. A klucze. I tam jest oryginalny zestaw kluczy, jak dobrze pamiętam. Nie wiem, jak kogoś to ciekawi. Zobaczymy, co tam jest za zestaw. Jak kogoś nie ciekawi, to sobie zmieni, nie? Takie sobie klucze. Tu, tu. Ten pewnie będzie do kolanek. Tak. No tak, pasuje to tam. Takie, takie. Klucz do świecy. I tak jest nawet chyba w zestawie. Tu jest nawet logo C Z, jak dobrze widzę, tak? Tutaj. No. Także taki zestaw jest kluczy. Nie wiem, czy kompletny, czy nie, no ale, ale jest, był w motocyklu. To sobie tutaj zamknijmy, bo to się lubi potem obcierać. Czy one były dwuosobowe? Wydaje mi się, że tak, no bo z jednej i z drugiej strony jest miejsce na mocowanie stopki. Wydaje mi się, że to będzie na stopkę pasażera. No i tu by musiało być wtedy przykręcone siedzenie, ale e, <laughs> no mi to nie jest potrzebne na ten. A ładnie wygląda tak. Taki jest smuklejszy ten, ten motocykl.
Hmm. Tyle. Kogoś ciekawi. Aha, te numery gdzieś chciałem pokazać, bo numery są nabijane tutaj od góry. I na numerze tak samo końcówka jest jeszcze rok. pięćdziesiąt trzy, tak jak jest tutaj, nie? One przychodzą tutaj nabijane. A nie tak jak tam mówiłem z tamtej strony, jak bo to zawsze się numery, na przykład w kiwaczce jest. Yy, aha, no i tu jest typ jedenaście, no to tutaj jest tak samo. Typ jedenaście, czyli perak. Tam. Potem numer i rok. No, a już potem były typ na przykład trzysta pięćdziesiąt trzy, czyli kiwaczka, numer i, i ten, i takie charakterystyczne od nich kreski, a w tamtych są takie gwiazdeczki, jak tutaj się zaczyna numer tam. To są takie dosyć, dosyć specyficzne typowo dla, dla, dla Jawy. Nóżki, stopki centralne y, aluminiowe, ale są inne. Już też widzę, że inaczej są niż właśnie niż w tamtych, w następnym modelu. No, jeździ się fajnie. Powiem wam, taki zbiera się na tych dużych kołach. Ciekawie to się prowadzi. No gdzieś tam zrobię jakiś filmik, gdzieś tam na końcu wkleję, jak sobie ten silnik pracuje i, i jak to się sprawuje na, na drodze, ale powiem wam, jako Jawa wydaje mi się, że to jest jeden z ładniejszych, no mówię, tu brakuje chromu, bo wiadomo, jakby miała koła pochromowane, szprychy, piasty, no idzie dużo rzeczy jeszcze, jeszcze zrobić więcej, zbiornik to już jest wtedy naprawdę perełka, ale nawet taka ma prezencję i bardzo wygodnie się tym jeździ. No, tylko mówię, taka pozycja dla mnie troszkę <laughs> sportowa bym powiedział, bo, bo te nogi są tutaj. A co tu jeszcze? Zerknijmy tylko, czy to jest w oryginale, bo też to pewnie kogoś będzie ciekawiło, a mnie też samego nawet. Szczerze wam powiem, nie wiem. Gdzie to tam przychodzi? Tam jest w ramie taki element, dobra. I tutaj stoi, stoi. Kranik raczej, raczej mi się wydaje, że jest jakiś za duży. Tutaj te jawowskie takie były ikowy. No ten. No. No i cóż. Tyle. Jak kogoś zaciekawiło, to super. Aha, lampka jeszcze jest też taka malutka. Odblask w tylnym błotniku. Przejdę jeszcze sobie tak w koło. Jak ktoś nie ma okazji takiego motocykla widzieć na żywo, to sobie go zobaczy. Dobra, trzymajcie się, cześć. Tak motocykl sobie pracuje. Już jest na otwartym ssaniu.
O, tak gaśnie. Jest kluczyk przekręcony, tu zobaczcie, tu sobie świeci. Cyk. Tu sobie świeci kontrolka, że jest luz. Zapalmy go teraz. I teraz pokazuje, że ładuje. Czekajcie, ja mu dam jeszcze ssanie. Będzie sobie szedł, bo on jeszcze jest troszkę zimny. Tyle ma na, na ładowaniu, a włączyłem mu... O, dostał światło, a to widzicie? O, jest pobór prądu. Ta stacyjka też tak teraz robi. I zaczyna, zaczyna znowu ładować. Ładny znaczek P A L. Także tak to tutaj sobie wygląda. Stacyjka też jest troszkę inaczej niż normalnie, bo stacyjka yy, <laughs> normalnie tak, zgaśmy go, na logikę, albo jak to zawsze najczęściej jest, jak się wsadza stacyjkę, to to w tą stronę będzie yy, zapalanie yy, światła z powrotem, a w drugą stronę by był postój ewentualnie, nie? A i tak na przykład też M Z-ki mają, wszystko idzie w prawą stronę, a w lewo tylko jest, jest na postoju. A Jawa ma na odwrót. Jawa ma tak, w tą stronę, czekajcie, tak, w tą stronę będzie postój. Zobaczmy, czy to tam świeci. Jest postojówka. I tutaj z tyłu ładnie ta żaróweczka ładnie sobie świeci. Podświetlenie tabliczki jest tam takie. I tu nie pokazuje luzu. To jest tylko tak jakby parkingowy, nie? Tu jest pozycja taka zerowa, niczyja. Tu się zaczyna, tu jest zapalanie. Pokazuje luz. I potem jest do świateł, no to tutaj już są światła. I potem krótkie, długie, nie? Całkiem w drugą, całkiem już w tą lewą stronę. Czyli tak to można powiedzieć, że Że zarówno biegi, tak i to, no dużo elementów Jawa ma po swojemu po prostu. Nie, że ma na odwrót, tylko mają to po, po swojemu. Dlatego każdym motocyklem jak, jak się jedzie, to każdy jest inny. Ale zapalmy go jeszcze raz, niech sobie poklepie, bo ten, ten silniczek. No mi się ten dźwięk podoba. Co powiecie? Ładnie purka, nie? I tutaj szczerze wiadomo, głos idzie z tych rur. Bym musiał przytkać obydwie. Tam z silnika to tylko słychać, jak sobie ciągnie powietrze, jak szmera. Tak, z, tak zwane, potem były robione te tłumniki, tłumniki szmerów, żeby te, tego zasysania takiego charakterystycznego nie było, nie było tutaj słychać, nie? No. Teraz się już z wami drugi raz pożegnam, bo to chciałem, to chciałem pokazać, bo mówię wam ten głos. Aha, teraz się mało energicznie zbiera, bo ma przytkane powietrze. Teraz już to bardziej ochoczy się wkręca, nie? Co powiecie? Komu się taki motocykl podoba?